Proszę Państwa, proszę, logujemy się.
Moglibyśmy włączyć, to znaczy włączyć tylko te na środeczku tym, tym, ym, tymi pilotkami. <laughs> Jak one się tam zwią. Zwą.
Ja mam K dwanaście, co to jest?
Co?
K dwanaście.
A nie wiem, nie wiem.
To jest może, mam na tym dwunastym na liście.
Może? Zielone pojęcia nie mam. A może tak, nie wiem. Może ma pan nas.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Ej, to ilu nas jest? Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście.
Dwunastu, dwunastu.
No, dwanaście.
Mhm.
Mhm.
Nie mogę ten. Ja muszę mieć to położone, bo nie chcę mi.
Nie działa?
Więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, sześciu. Sześciu się nie odkliknęło, no ale w tym jest te. Ym,
Jeszcze, jeszcze
trzech nie ma. Iwony, Tomka.
Nie wszyscy mi coś tam odpowiedzieli, nie? To, to też nie wiem, no ale, ale
Spróbujcie jeszcze raz się zalogować. Bra- brakuje nam trochę.
Nie można. O, teraz coś.
Mhm.
Nas.
No i chyba będzie dobrze.
dwanaście?
Dziewięciu. Dziewięciu. Wychodzi, że tylko dziewięciu. No, Tomek, Iwona i Monika.
Dziewięciu jest teraz? <clears throat> Trzy, sześć.
Dziewięciu jest. Dziewięciu się odkliknęło.
Na razie dziewięciu się odliczyło. Jeszcze, jeszcze proszę spróbować raz.
Mhm. Mhm. Jest, teraz pięknie.
Jest. Teraz fajnie.
Wszyscy.
Dobrze. Jest dobrze.
Niebieskim, Paweł.
Góra, środek. To jest ten do, do logowania. Mhm. Dobra. Zaczynamy. Mhm.
Ej, maseczki, maseczki, nie? Znaczy pan nie, ja tak.
Ja nie, ja nie. To, to może Janusz ma. <clears throat>
Możemy zacząć.
Punkt pierwszy dzisiejszych obrad. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp pierwszy i ustęp trzeci ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu siedemnastego ustęp drugi i ustęp czwarty Statutu Gminy Kazimierz Biskupi otwieram obrady trzydziestej szóstej sesji Rady Gminy Kazimierz Biskupi. Witam serdecznie Państwa radnych, witam wójta gminy pana Grzegorza Maciejewskiego, witam skarbnika gminy panią Genowefę Miśkiewicz, witam panów pracujących przy utrwalaniu i transmisji obrad dzi- dzisiejszej sesji. W tym momencie proszę radnych o zalogowanie się do systemu w celu sprawdzenia obecności na posiedzeniu sesji.
Mhm. Jeszcze jedna osoba.
dwunastu.
Trzy, dwanaście.
Stwierdzam, że w sesji uczestniczy dwunastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Punkt drugi dzisiejszego porządku to właśnie ustalenie porządku obrad. Informuję, że obrady sesji są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk, natomiast zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminnym nagrania obrad są udostępniane w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy Kazimierz Biskupi. Przypominam, że dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek wójta gminy pana Grzegorza Maciejewskiego, a materiały radni otrzymali mailowo. Czy w sprawie porządku obrad, który Państwo otrzymaliście, są jakieś inne propozycje? Jednocześnie przypominam, że jakakolwiek zmiana zaproponowanego przez, zaproponowana przez radnych do obrad dzisiejszego porządku wymaga zgody wnioskodawcy, to jest wójta pana Grzegorza Maciejewskiego. W związku z brakiem innych propozycji informuję, że porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał. Podpunkt A. W sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Podpunkt B. W sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Kazimierz Biskupi na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. I ostatni punkt czwarty. Zakończenie obrad sesji. Przedstawiony porządek obrad należy przegłosować. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku, proszę przycisnąć przycisk.
Dwunastu za. Dwunastu.
Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty dwunastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Przystępuję do realizacji podpunktu A w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czy w sprawie wyżej wymienionego projektu uchwały są jakieś zapytania bądź wnioski? Nie widzę. Poddaję więc projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę nadusić przycisk.
Dwunastu za.
Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta dwunastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się.
Przystępuję do realizacji podpunktu B w punkcie trzecim porządku obrad, a mianowicie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Kazimierz Biskupi na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Czy w sprawie wyżej wymienionego projektu uchwały są jakieś inne zapytania bądź propozycje? Nie widzę. Poddaję więc projekt uchwały w wyżej wymienionej sprawie pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę nadusić przycisk.
dwunastu za.
Kto jest przeciwny i kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w powyższej sprawie została podjęta dwunastoma głosami za, przy braku głosów przeciwnych i braku głosów wstrzymujących się. Zamykam punkt trzeci dzisiejszego porządku. Przechodzę do punktu czwartego. Punkt czwarty to zakończenie obrad sesji. W związku z wyczerpaniem dzisiejszego porządku zamykam obrady trzydziestej szóstej sesji Rady Gminy Kazimierz Biskupi. Dziękuję Wysokiej Radzie za uczestniczenie w obradach, a wszystkim Państwu za obecność i uwagę. Dziękuję.
Dziękuję.